Na pewno dobry wieczór wszystkich. Ja, wir haben zwei verschiedene Halbzeiten gesehen.
Z pewnością widzieliśmy dwie różne połowy.
Ich denke, dass wir die erste Halbzeit das Spiel mehr oder weniger kontrolliert haben, gut nach vorne gespielt haben, gute Aktionen gezeigt haben,
Myślę, że pierwszą połowę kontrolowaliśmy, pokazaliśmy dobre akcje do przodu, graliśmy dobrze do przodu.
sind früh in Führung gegangen und das hat uns ein bisschen in die Karten gespielt.
Wcześniej wyszliśmy na prowadzenie i to nam troszeczkę rozłożyło przysłowiowo te karty.
Wissen, dass Zagłębie unheimlich viel Offensivpower besitzt und dass sie sehr offensiv spielen, dass dementsprechend auch vielleicht, nicht vielleicht, sondern dass uns auch Räume dann zur Verfügung stehen werden.
Wiedząc, że Zagłębie gra ofensywnie, i przez to wiedzieliśmy też, że trochę się pootwierają dla nas strefy.
Ich denke, <clears throat> beide Teams haben von Anfang an sich nichts geschenkt. Jedes Duell wurde hochintensiv geführt. Ja.
Myślę, że obie drużyny nic sobie nie podarowały w tym meczu. Każdy duel był bardzo intensywnie prowadzony.
Wie gesagt, erste Halbzeit absolut zufrieden, sowohl mit der Spielweise, mit der Art und Weise, wie wir uns auf dem Platz präsentiert haben, als auch mit dem Ergebnis.
Jak już mówiłem, z pierwszej połowy jestem bardzo zadowolony, zarówno z naszą postawą na boisku, jak i z wynikiem.
Ja, zur zweiten Halbzeit, denke ich, muss man auch nicht viel sagen. Wir haben überwiegend verteidigt.
Myślę, że do drugiej połowy też za dużo nie trzeba mówić. Przede wszystkim skoncentrowaliśmy się na obronę.
Aus meiner Sicht standen wir zu tief. Wir haben nicht diese Präsenz in der zweiten Halbzeit gezeigt wie in der ersten.
Moim zdaniem cofnęliśmy się troszeczkę za głęboko, nie pokazaliśmy się tak jak w pierwszej połowie.
Auf der anderen Seite hatte ich ja auch schon in der Spieltagspressekonferenz gesagt, dass Zagłębie unheimlich viel Qualität besitzt und das haben sie gezeigt in der zweiten Halbzeit.
Z drugiej strony, jak już mówiłem na konferencji prasowej przed meczem, Zagłębie posiada bardzo dużo jakości i to też pokazali w drugiej połowie.
Sie haben uns sehr beschäftigt und wir haben natürlich versucht, dagegen zu halten, haben auch in vielen Momenten gut verteidigt, aber es hätte auch schief gehen können.
Utrudniali nam życie. My w wielu momentach bardzo dobrze się broniliśmy, ale to też równocześnie mogło też się źle potoczyć dla nas.
Ich hätte sicherlich oder erwartet, dass wir den einen oder anderen Konter fahren und dass wir ja, uns etwas früher, beziehungsweise dass wir uns etwas anders dann einstellen auf diesen Druck, der auf uns zukam, aber es ist uns nicht gelungen. Da war einfach Zagłębie in der zweiten Halbzeit besser als wir.
Z pewnością oczekiwałem, że w niektórych sytuacjach w kontrach inaczej inaczej się ustawimy, inaczej zagramy, ale to się nam niestety nie udało. Tutaj Zagłębie też bardzo dobrze się zachowało.
Aber wir haben gewonnen.
Ale wygraliśmy.
Und ich muss ein riesen Kompliment meinem Team aussprechen.
I oczywiście bardzo mocno gratuluję mojej drużynie.
Sie hat heute es geschafft, gegen das Team der Stunde zu gewinnen.
Dzisiaj wygrała z drużyną, że tak powiem, godziny.
Ja, weil Zagłębie wirklich gut drauf ist und auch wahrscheinlich, nicht wahrscheinlich, sondern auch in Zukunft auch gut drauf sein wird und viele Mannschaften vor Probleme stellen wird.
I wiedzieliśmy, że Zagłębie jest w bardzo dobrej dyspozycji i jestem przekonany, że jeszcze nie jednej drużynie utrudni życie w tym sezonie.
Mein Team hat einen großartigen Fight gezeigt und ja, das Quäntchen Glück gehabt.
Moja drużyna pokazała wspaniałą walkę i miała tę troszkę więcej szczęścia.
Was im Fußball immer ein Faktor ist.
Co w piłce nożnej zawsze jest ważną rzeczą.
Und wir sind super glücklich
Jesteśmy przeszczęśliwi
und ja, werden eine schöne Busfahrt haben.
i będziemy mieli na pewno wesołą drogę powrotną w autokarze do Szczecina.
Ich wünsche Zagłębie alles Gute für den weiteren Verlauf der Saison.
Życzę Zagłębiu Lubin wszystkiego najlepszego w dalszej części sezonu.
That's all.
To by było wszystko.
Dzień dobry. Mňa sa nerozmluvia ľahko, ale my rozmawiali na odprave so zawodníkmi o bardzo nebezpečnom napastníkovi oponenta. Nechali sme priestor a čas pre Buksu. Hneď prvá šanca dal bránku. A prvá púlka nebola dobrá z našej strany. Nebýva dobrá agresivita a ani kvalita, jakosť s pivkou. Nemali sme druhé pivky, preto my museli biegať do defenzívy. Keby bola lepšia naša reakcia na druhú pivku, my môžeme hrať viac do ofenzívy. A nepresadili sa ani naši boční pomocníci, či Bohar, ani Živec, oponent zrobil dobrú defenzívu a my sme museli reagovať a do druhej púlky. Tam už to bolo lepšie, bola lepšia bardzo dobrá agresivita, veľmi dobrý pres na oponenta.
Boli aj šance, ale také šance jak Guldan alebo Stažinský. Musíme streliť bránku, keď nestrelíme bránku, nemôžeme rozmýšľať o dobrom vyniku a dneska dzisiaj nebola dobrá efektivita na našej strane a to musíme ale dať hlavy hore, walczyć ďalej. Będzie veľa mečov pred nami a my prigotovíme jak najlepšie. Budeme vedieť a my chodíme do ďalších mečov grať atraktívnu piłku a máme nádej, že budú aj lepšie. Będzie lepšie wyniki. Dziękuję.